Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku z Brawl Starsa nie bez powodu mam tutaj Rozę. W dzisiejszym odcinku kupimy przebranie Brawloween Rosa. Ja tego przebrania niestety nie wygrałem, ale teraz mam pięćdziesiąt klejnotów, więc mogę go kupić. I właśnie to zrobiłem. Brawloween Rosa idzie na moje konto. Mamy to.
Rosa is my name, botany's my game.
Brawloween Rosa. O, i też emotkę dostałem. Teraz zakładamy Brawloween Rosa.
Weedamentary. Campus Florale.
Jeszcze emotka.
Ha ha! Beaten time to take care of the weeds.
I teraz można zagrać Brawloween Rosa. Zrobimy jedną rundeczkę, tak na szybciutko. I jedna rundeczka Brawloween Rosa. I już. O, akurat gramy z botami, to nic się nie stanie. Pora przetestować tą Rosę.
Pedals to the metal.
Ale to fajnie. To jest mój pierwszy skin do Rosy. Nigdy więcej, nigdy nie miałem skina do Rosy. To jest mój pierwszy skin do Rosy.
You're having a laugh.
Aj. No, nie wyszło. Więc robimy kolejną rundkę, bo teraz trzeba odrobić, więc robimy, widzowie, kolejną rundeczkę. I jak wygramy tę rundeczkę, to oczywiście zakończymy odcinek. To będzie taki króciutki odcineczek.
Time to take care of the weeds.
Okej, i już biegniemy sobie. Ale to jest fajny skin.
Time to take care of the weeds. Oh, bother.
No, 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 no. Dobra.
Bloomin' heck!
Wracaj tu, Chuck. O, tu masz pachołka. No i fajnie.
You're having a laugh.
Ups. No i fajnie, no i mamy to.
Beaten by a botanist.
Mamy już trzecie miejsce, więc mamy odrobione. Więc zaraz będzie pora użyć ulcika. Używamy ulcika. I pokonałem Cordeliusa, więc dzięki widzowie, to było na tyle.
Time to take care of the weeds.
Gdzie kupiłem Brawloween Rose. Może się pojawi filmik, gdzie kupię Squeaka Ducha, ale to jeszcze trzeba zobaczyć. Pa widzowie i trzymajcie się, pa!